Oluś, gdzie dzisiaj jedziemy?
To na do fotek.
Do foczek.
A co robicie?
Będziemy jechać do foczek na Hel, do fokarium.
Gdzie jest?
No, paręnaście kilometrów.
A idziemy na nóżkach?
Autkiem pojedziemy,
Samu.
bo jest za daleko, żeby iść na nóżkach. Pojedziemy do fokarium, a jak będziemy wracać, to pojedziemy na molo.
A może... A jak ja mam to hulajnogę, to tata, jak ty sobie kupisz hulajnogę sam ze mną, to będziemy sami jeździć bez mamy. Tata i Ola na dwa hulajnogi. Ty na hulajnodze swoją, a ja na swojej.
Oczywiście, że tak.
Fajny jest domek ten.
No, gdzie, Oluś, przyjechaliśmy?
Ma kwiatki. Na to focie.
Do foczek przyjechaliśmy.
Ale jestem na baranie.
Na baranie?
No.
A kto jest baranem?
Ja!
<laughs> Mhm. Tak.
Ale idziemy gdzieś. Ale
Mhm. Idziemy zobaczyć foczki obiecane.
jajko.
Mhm.
Jajko nieco.
Co, jajko? Idziemy zobaczyć foczki.
To Marcin chyba wejdzie, bo tam te okna są, bo nie zobaczy, więc patrz.
Oluś. Chodź, Oluś, szukamy foczek.
Tutaj przepływała przed chwilą, tam z tego będzie tu płynęła, tam płynają takie, musisz go na ręce wziąć, wiesz, to tak nie rady. O, płynie, widzisz, Oluś?
O, widzisz?
Taka duża płynie?
Tam płynie taka duża foczka. Tam taka duża foka płynie.
Wodę wypływa.
Zatrzymaj się, mamy, bo już nie spadł.
O.
O, patrz, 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 patrz. Olek, bo spadniesz. Wiadomo, spaść do wody, nie wolno.
Musisz Oluś trzymać.
O, widzisz, jak płynie, zobacz, jak płynie, zobacz, taka zwinna.
Miatka, no.
O, i tam płynie sobie foczki.
O, dwie, patrz.
Dwie foczki płyną.
Patrz, o, ścigają się. Która pierwsza?
Wyścigówki, Oluś. Ziu, ziu.
Kto pierwszy?
Ja.
O!
Jedna się gdzieś zgubiła. Na prostej drodze.
O, patrz, o, patrz, zawróciła, znowu, patrz, o, znowu pluje.
Zawróciła. O. Znowu pluje foczka, widzisz?
I patrz, po głowie się podłapie, patrz, uwaga. No co ona robi? No pokaż się, no.
Dwie popłynęły.
Może wyjdzie, bo
Tata!
Zaraz. Posłuchaj, posłuchaj mamy. Nie ma wyjścia. Wyjście jest tędy. Trzeba wyjść i później ci potem niespodziankę. Obiecaliśmy.
No to musimy.
Co to robi? Nie, rzygasz. Numer chyba mlewa. Najadła się ryb i zrobiła.
Słucham cię.
Tata, jak najadła się gołą chleba, lepiej to zrobiła na dachu panu samochodu puszcza.
No.
Numer. Nie, dzieci.
Nie.
Czego ona się najadła? Frytek? Nie.
Rybek.
Rybek?
I sobie chodzimy po Helu.
No.
Byliśmy w fokarium.
No.
No.
I widzieliśmy foczki.
Foczki. A co robiły foczki?
O, a ja mam śmieciorkę.
Co masz? No.
Ale pan zobaczył, kosztowało 9 zł.
<laughs> To chyba nie to kosztowało 9 zł.
9 zł to chyba tam pomysł kosztował.
A jak kosztowało?
A wejdź 15.
15.
15!
No.
Kurczę!
<laughs>
A nie tak miałoby tylko 4 kilo.
Mhm.
Jakby miała być 4 kilo, to byś taki nie szedł lekko.
No sobie co? Foczki zobaczyliśmy, po Helu pochodziliśmy. Już wracamy do nas i jeszcze na plażę pójdziemy, nie?
No. Co?
Bo pogoda nam naprawdę dopisała dzisiaj, nie?
Gdzie?
No na plażę jeszcze
To w ogóle codziennie
Na
z autem.
pogoda dopisuje, a nie razu deszczu nie
nas.
Zjedliśmy mega zapiekankę.
mieliśmy.
No. Idziemy do nas jeszcze na plażę, wrócimy do nas i jeszcze pójdziemy na plażę.
Gdzie?
No do nas, wykorzystamy ładną pogodę, jeszcze się pobawimy.
Gdzie? Na plaży autem tym?
No pewnie.
A się zepsuje?
Nie, no nie zepsuje się.
Nie zepsuje, co je?
Nie zepsuje się.
No i powoli kończymy ten ostatni dzień pobytu nad morzem. Zuzia została z Olkiem w domku. Kochana jest. Pozwoliła mi jeszcze wyjść na plażę, bo Olek już nie chciał. Więc wyszedłem sobie i jeszcze korzystam z pięknej pogody. Korzystam z tego wszystkiego, co tu mamy. Z szumu morza, z pięknej pogody. Jest wspaniale. Urlop się powoli kończy. Jutro już wracamy do domu z rana. Ale chcemy się dzisiaj zapakować, żeby jutro jeszcze przyjść tutaj z rana na tą plażę i się pożegnać. Bo przyjedziemy dopiero za rok. Ale póki co jeszcze korzystam i się relaksuję i ładuję baterię. Wspaniale jest. Człowiek by jeszcze został parę dni, no ale niestety siła wyższa, praca, przedszkole. Wykorzystujemy każdą chwilę. Znaczy w tej chwili to już tylko ja wykorzystuję tą chwilę. Wspaniale. Cudownie. Moczę sobie stópki. Woda jest przyjemna. Kurczę, aż bym się chciał wykąpać. No ale to już chyba nie dam rady teraz. Ach. Nie widać. <laughs> Nie widać z tej kamery, że rzeczywiście chodzę po tej wodzie, żeby nie było. Czekajcie. O! Jestem w wodzie. Jestem w wodzie.
No ale już powoli wracam. Powoli wracam już sobie do domku. Kurczę, nie chce mi się wracać. Zostałbym tutaj jeszcze. Dzisiaj to bym jeszcze został z godzinę, dwie. A ogólnie to jeszcze z dzień, dwa. Tak dwa, nawet 3 dni to by było super. Ale za rok przyjedziemy na dłużej. Na pewno. Pogodę i tak trafiliśmy rewelacyjną. No. Dobra, wracam już w takim razie. Wracam już i co? No nie żegnamy się, bo jeszcze jutro się zobaczymy i usłyszymy. Jeszcze wam pokażę teraz kawałek morza. I tyle. Ja wam mówię do jutra. Ja wam mówię do jutra w imieniu swoim i całej naszej trójeczki. I popatrzcie sobie jeszcze na morze. Na razie.